Jesteś w swoim domu, za zamkniętymi drzwiami i zasłoniętymi zasłonami. Czujesz się w pełni prywatnie, ale ktoś w furgonetce na końcu ulicy może obserwować każdy twój ruch. Nie za pomocą kamery, za pomocą twojego własnego Wi-Fi. Jest to atak typu Wi-Fi sensing. Twój router Wi-Fi wypełnia twój dom falami radiowymi. Kiedy się poruszasz, twoje ciało zakłóca te sygnały, tworząc drobne, unikalne zmarszczki i odbicia. Dla zwykłego urządzenia to tylko szum, ale zaawansowany odbiornik potrafi analizować te zakłócenia. Używając techniki analizującej informacje o stanie kanału, C S I, sztuczna inteligencja potrafi przetłumaczyć te drobne zmiany sygnału na obraz tego, co dzieje się w środku. Potrafi wykryć, gdzie jesteś w pokoju, czy siedzisz, czy stoisz, a nawet monitorować twój oddech podczas snu. Ten atak nie hakuje twojego hasła ani nie kradnie twoich danych. Zamienia samo powietrze w twoim domu w system nadzoru. To prowadzi do fundamentalnego pytania o niewidzialny świat wokół nas. Kiedy Wi-Fi, które nas łączy, może być również używane do tego, by nas widzieć? Co tak naprawdę oznacza prywatność we własnym domu?